Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Powstańmy i wysłuchajmy słów Pisma Świętego, które wybrane zostały na dzisiejsze święto wielkanocne. Są to słowa z Ewangelii Łukasza z 11 rozdziału od 29 do 32 wersetu. A gdy się tłumy zbierały, Jezus zaczął mówić. Pokolenie to jest pokoleniem złym. Znaku szuka, ale inny znak nie będzie mu dany, jak tylko znak Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla Niniwczyków, tak będzie i Syn Człowieczy dla tego pokolenia. Królowa z południa stanie na sądzie wraz z tym pokoleniem i spowoduje ich potępienie, gdyż przybyła z krańców ziemi, aby słuchać mądrości Salomona, a oto tutaj więcej niż Salomon. Mężowie z Niniwy staną na sądzie wraz z tym pokoleniem i spowodują jego potępienie, gdyż na skutek zwiastowania Jonasza pokutowali, a oto tutaj więcej niż Jonasz. Wszechmogący i miłosierny Ojcze, tak jak swym słowem stworzyłeś niebo i ziemię, tak też i przywróciłeś do życia ze śmierci swego umiłowanego Syna. Natchnij nas swym słowem, abyśmy poznali to, co potrzebujemy dla naszego zbawienia. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Usiądźcie. Siostry i bracia w zmartwychwstałym Panu naszym Jezusie Chrystusie. Doczekaliśmy się tego radosnego dnia, kiedy to po smutku Wielkiego Piątku, milczeniu Wielkiej Soboty przyszedł dzień triumfu, życia nad śmiercią, Boga nad szatanem, nadziei nad jej brakiem. Chrystus wstał z martwych, stał się pierworodnym uczestnikiem nowego życia, w które również my poprzez chrzest zostaliśmy wszczepieni. O tym wydarzeniu opowiada nam Ewangelia Starokościelna, która zabrzmiała sprzed ołtarza. Z samego rana Maria Magdalena, Maria Jakubowa i Salome wyruszyły, aby udać się do grobu Jezusa. A tam na miejscu czekał je największy z możliwych szoków. Grób jest pusty.
Kamień, który zabezpieczał wejście do grobu, jest odwalony. Ciała nie ma. Siedzi tam jakiś młodzieniec i informuje przestraszone kobiety, że ów martwy Jezus, którego one szły namaścić, nie jest już tam. Albowiem już nie jest martwy. Żyje, zmartwychwstał. Jest między żywymi i idzie wam na spotkanie do rodzinnej Galilei. Co ciekawe, owa tradycyjna perykopa z Ewangelii Marka nie kończy się spotkaniem ze zmartwychwstałym. Ona jakby pozostawia nas, słuchaczy, pewnej niepewności. Grób jest pusty. Anioł ogłasza, że Jezus wstał z martwych. Ale wyraźne spotkanie ze zmartwychwstałym nastąpi dopiero w czytaniach dnia jutrzejszego, czyli kiedy Jezus spotka uczniów idących do Emaus oraz za tydzień, kiedy to objawi się tak zwanemu niewiernemu Tomaszowi. Mówiąc inaczej, Ewangelia Starokościelna zostawia nas z pewnym znakiem, znakiem pustego grobu, który zaczyna od tego, że owe piątkowe poczucie przegrania stawia pod znakiem zapytania. Czy aby na pewno w Wielki Piątek skończyły się wszelkie nasze nadzieje? Czy aby na pewno ów śmiertelny cios na krzyżu był ciosem ostatecznym? Tekst kazalny, który przeczytałem z Ewangelii Łukasza, przenosi nas chronologicznie do trochę innego czasu. Jest to bowiem fragment podróży Jezusa z rodzinnej Galilei do Jerozolimy, gdzie udawał się wraz ze swoimi uczniami na święta paschalne, czyli wielkanocne. Jezus jednak już wtedy zapowiadał zarówno swoją śmierć, jak i swoje zmartwychwstanie. W przeczytanym fragmencie słyszymy zapowiedź znaku Jonasza. Cóż to takiego ten znak Jonasza? Kim był w ogóle ten cały Jonasz? Otóż był to prorok, którego krótką historię opisuje nam księga nazwana jego imieniem, którą znajdziemy w Piśmie Świętym w Starym Testamencie. Jonasz jako prorok Boży dostaje za zadanie zwiastowanie Bożej kary mieszkańcom miasta Niniwa. Ta miejscowość leży na terenie dzisiejszego północnego Iraku. Bóg daje im szansę. Albo się nawrócicie, albo za swoje złe zachowanie poniesiecie srogą karę.
I Jonasz ma ów Boży wyrok ogłosić. Ale ze strachu przed tym zadaniem postanawia uciec przed Bogiem i wsiada na łódź płynącą do miejscowości Tarszisz. Do dziś nie wiadomo, gdzie konkretnie mogła być ta miejscowość. Padają różne lokalizacje od Bliskiego Wschodu aż do dzisiejszej Hiszpanii. W każdym razie Jonasz myśli sobie, że uda mu się uciec przed Bogiem. Jednak kiedy łódź znajduje się na pełnym morzu, nagle pojawia się sztorm. Łódź zaczyna gwałtownie się kołysać, zaś na wszystkich spada nagle wielkie przerażenie. W końcu coś takiego bardzo łatwo może skończyć się śmiercią wszystkich podróżujących. Dlatego też marynarze próbują zorientować się, kto może być powodem tego typu Bożej kary. I tu dochodzą do tego, że to Jonasz, Hebrajczyk, czciciel jedynego Boga Izraela, ucieka przed powierzonym mu zadaniem. Postanawiają więc wyrzucić Jonasza do wody z myślą, że w ten sposób skończą się wszystkie problemy i tak się dzieje. Kiedy Jonasz ląduje w wodzie, sztorm znika. Morze staje się ciche. Na łodzi z pewnością znajdowali się ludzie różnych narodowości i różnych religii, ale widząc potęgę Boga, wszyscy, jak czytamy w Biblii, złożyli Panu ofiarę i uczynili śluby. To była, drodzy, pierwsza część znaku Jonasza. W ostatni poniedziałek wieczorem wszyscy byliśmy świadkami tego, jak symbol chrześcijaństwa we Francji, to jest katedra Notre Dame w Paryżu, płonęła długimi godzinami. Jak budowana więcej jak 100 lat świątynia w parę godzin utraciła iglicę, potem dach. Coś przerażającego. Ale chciałbym zwrócić waszą uwagę na dwa obrazy, które podczas tej tragedii się przewinęły. Pierwszy to ludzie. Co prawda mała grupka, ale zauważalna, którzy przyszli nie po to, aby oglądać sensacyjne wydarzenie, ale aby się modlić. We Francji, gdzie religia, wiara jest zepchnięta do murów kościołów, do domów modlitwy czy własnego mieszkania, nagle na ulicy stanęli ludzie, chrześcijanie, w dużej mierze młodzi ludzie, którzy widząc, co się dzieje, przyszli się modlić.
To przypomina reakcję ów podróżujących na łodzi, którzy widząc ustającą burzę zaczęli modlić się do Boga Izraela. Drugi obraz z owych wydarzeń to pierwsze zdjęcie ze środka katedry, które pojawiło się jakoś rano we wtorek, gdzie wokół wszechobecnego pobojowiska z dala widać jasny, wyraźny i pewnie stojący krzyż. Ten blask tego krzyża po tym wszystkim, co działo się przez wieczór i noc, przynosi ogromną ulgę. Podobnie w historii Jonasza cichość morza jest dalszym znakiem Bożej potęgi, która pobudza w ludziach wiarę. Jednak znak Jonasza idzie dalej. Prorok zostaje połknięty przez wielką rybę i spędza w niej 3 dni i 3 noce. Czasem jest tak, że ta wielka ryba jest utożsamiana z wielorybem, ale to nie ma zbyt dużo wspólnego z rzeczywistością. W końcu wieloryb to po pierwsze nie ryba, to ssak wodny. Archeolodzy ustalili, że jest kilka, mało tych gatunków jest ryb, które byłyby w stanie połknąć całego człowieka naraz. No, dla pocieszenia żadna z tych ryb nie pływa w Olzie, aczkolwiek nie to powinno być dla nas najważniejsze. Jonasz trafia do wnętrzności ryby. Co sobie może człowiek pomyśleć w takiej dziwnej sytuacji? Już po mnie? To tylko kwestia czasu, jak umrę. Gdyby to jednak chodziło tylko o jakiś przypadek, jakiś zbieg okoliczności, być może rzeczywiście Jonasz powinien tak zareagować. Ale Jonasz wyciągnął z tego jeden bardzo ważny wniosek. Skoro owa burza, która dopadła nas na środku morza, która zagrażała życiu memu i innych ludzi, miała jakiś sens. Skoro poprzez to Bóg chciał coś przekazać, to może również ta nieprawdopodobna historia, kiedy to siedzę w środku ryby, również ma jakiś sens. Jonasz więc uczynił najwłaściwszą rzecz, jaką mógł uczynić. Jonasz zaczął się modlić. Zaczął wyznawać swoje zaniedbanie, prosić Boga o pomoc, prosić Boga o ratunek. Po 3 dniach i 3 nocach spędzonych we wnętrzu ryby, ryba z rozkazu Bożego wypluła Jonasza na ląd. Tak iż mógł wrócić do Niniwy i wzywać tamtejszy lud do pokuty. Tym był, drodzy, znak Jonasza. Dzisiejszy tekst kazalny pokazuje nam, w jak krytyczny sposób reaguje Jezus na to, że ludzie Jego czasów czekali na znaki.
Według przekazu Mateuszowego o znak prosi jeden z faryzeuszy, czyli ludzi, mówiąc delikatnie, dość niechętnych Jezusowi. Dlaczego więc Jezus odmawia pokazania znaków? Otóż Jezus nie przyszedł na ten świat, aby napisać encyklopedię. On przyszedł, aby zbawić człowieka. A relacją, która do tego zbawienia prowadzi, jest wiara. Oczywiście znaki w pewien sposób tę wiarę umacniają. Ale kiedy my zaczynamy żądać znaków, to co to jest za wiara? Jeżeli dziecko domaga się od swojego rodzica znaku jego miłości, to znaczy, że coś jest tu nie tak. Co więcej, czasem nawet znak nie pomoże. Zatwardziały w sercu sceptyk, nawet widząc zmartwychwstałego Jezusa klepiącego go po plecach, jest w stanie odpowiedzieć: ja w to nie wierzę. Jezus w jasny sposób mówi, że kluczowe nie są znaki, ale kluczowa jest umiejętność, dar wiary, który jest w naszych sercach. Sednem historii o Jonaszu nie jest to, że połknęła go ryba, a mimo to przeżył. Ale iż człowiek ten zrozumiał, że nie ma sensu uciekać przed Bogiem, że należy wypełniać to, co Bóg od nas oczekuje, że po prostu trzeba Bogu ufać. Kiedy ludzie na łodzi widzieli Jonasza połkniętego przez rybę, mogli sobie pomyśleć, już po nim. A przecież jakże podobne były odczucia najbliższych Jezusowi. To koniec. W takim momencie, kiedy wydawało się, że to On, że bez wszelkiej wątpliwości to On jest Mesjaszem, oni Go ukrzyżowali. Oni Go zabili. Nasze nadzieje zniknęły. Czy jednak w zachowaniu apostołów było coś złego? Przecież nie mogli powstrzymać ani Najwyższej Rady Żydowskiej, ani Poncjusza Piłata. A kiedy widzieli, że Jezus spoczął w grobie, no to co mieli począć? Skąd im do głowy mogła przyjść myśl, że On zmartwychwstanie? Otóż to jest, drodzy, zasadniczy problem. Oni to wiedzieli, bo Jezus im o tym mówił. Oni to słyszeli, ale przyjmowali tę naukę bez większego zrozumienia. Nie rozumieli tego, co On do nich mówił. To trochę tak, jakbym was teraz zaczął terroryzować zaawansowaną gramatyką hebrajską. No, co byście z tego zrozumieli? No, macie szczęście, że wasz pastor był zły z hebrajskiego i was terroryzować nie będzie.
Pismo Święte mówi nam, że wiara rodzi się ze słuchania Bożego Słowa. Ale, jak to się mówi w szkole, chodzi o słuchanie ze zrozumieniem. Kiedy znamy Słowo Boże, kiedy regularnie czytamy Pismo Święte, to nie tylko jesteśmy bardziej świadomi w swojej wierze, ale przede wszystkim, kiedy przyjdą gorsze dni, kiedy będziemy bezsilni, w naszej głowie zapali się żarówka z napisem: przecież Bóg powiedział. Przed Bożym Słowem nie warto uciekać, jak prorok Jonasz, ale warto do niego dążyć. Warto je pragnąć i warto widzieć w Bożą dobroć, siłę i miłość. Drogie siostry i drodzy bracia w Chrystusie, jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć w to wielkanocne przedpołudnie. Tak jak już wspomniałem, dzisiejsza Ewangelia Starokościelna właściwie nie pokazuje nam zmartwychwstałego Jezusa. Bardziej możemy powiedzieć, że pokazuje pusty grób. Spotkanie ze zmartwychwstałym jest dopiero dalszym krokiem. Dlatego też Jezus po swoim zmartwychwstaniu aż przez 40 dni objawiał się ludziom. Dlatego też my nie tylko jutro, nie tylko za tydzień, ale przez najbliższych 40 dni będziemy świętować tajemnicę Wielkanocy. Tak to wygląda w kalendarzu kościelnym. Abyśmy w Słowie, abyśmy w sakramencie mogli spotkać żywego, zmartwychwstałego Chrystusa. Mogli zrozumieć, że Jego zwycięstwo jest również naszym zwycięstwem. Bowiem On zwyciężył nad naszym grzechem, nad naszą śmiercią. Teraz daje nam nowy żywot, swój nowy żywot, abyśmy my przyjęli Go na własność. Amen. Módlmy się.